Przemoc seksualna to jest bardzo duży temat i zazwyczaj w kwestii Kościoła jest mowa po prostu o wykorzystywaniu dzieci. Natomiast to jest coś dużo szerszego i każda przemoc seksualna zaczyna się dużo wcześniej. I zaczynając od właśnie y, po prostu uprzedmiotowania kobiet i seksualizacji, czyli właśnie rozmawiania o, o kobietach w kwestii ich ciała, w kwestii zakrywania ich ciała i tak dalej, to potem prowadzi do właśnie do zawstydzania, do tego, że kobiety nie potrafią powiedzieć nie, że mają z tym problem, ponieważ mężczyźnie się nie odmawia i tak dalej. To cała, całe nauczanie, cała przemoc seksualna, która się odbywa w swoim jakby takim najgorszym stadium, to jest po prostu wykorzystanie seksualne, to jest to gwałt, czy właśnie wykorzystywanie dzieci. Natomiast zaczyna się dużo wcześniej. I to, żeby pilnować, żeby ta prewencja była, zaczyna się dużo wcześniej, żeby to była proaktywna, to są bardzo ważne rzeczy i nie mówię tego w kontekście w ogóle Kościoła katolickiego, dlatego że uważam, że jeszcze daleka droga przed nami i wspaniale, że Konferencja Episkopatu Polski powołała Fundację Świętego Józefa. Szkoda, że tak późno, ale jest taka fundacja i pomaga ofiarom wykorzystania seksualnego przez księży. Natomiast to, co jest bardzo ważne, to to, że temat w ogóle seksualności jest bardzo taki w Kościele ukrywany, zawstydzany i tak dalej, a zasady tego, żeby upewnić się, że niczyje granice nie są poruszone i tak dalej, są bardzo ważne.